Cześć, witamy na kanale Zdrowie na pierwszym miejscu.
Czy wiedziałeś, że zdrowie Twoich płuc może korzystać z jedzenia, które spożywasz? Dziś będziemy eksplorować 5 żywność spożywczych, które mogą pomóc poprawić zdrowie niezdrowych płuc. Przygotuj się więc, aby głęboko oddychać i odkryć, jak lepiej zadbać o ten ważny organ Twojego ciała. Zaczynamy od awokado, doskonałego źródła witaminy E. Ta witamina działa jako potężny przeciwutleniacz, pomagając zmniejszyć zapalenie w płucach i promując zdrową funkcję płucną. Następnie mamy brokuły, pełne przeciwutleniaczy i witaminy C. Te składniki odżywcze pomagają zwalczać szkody spowodowane przez wolne rodniki i wzmacniają układ odpornościowy, utrzymując Twoje płuca zdrowe i chronione. Łosoś jest doskonałym źródłem kwasów tłuszczowych omega-3, które posiadają właściwości przeciwzapalne i mogą pomóc zmniejszyć objawy chorób płuc, ułatwiając oddychanie i czyniąc je bardziej efektywnym. Jabłka są bogate w błonnik, który odgrywa ważną rolę w oczyszczaniu płuc, usuwając toksyny i odpady. Ponadto zawierają przeciwutleniacze, które promują zdrowie płuc na dłuższą metę. Na koniec, ale równie ważny, mamy imbir, znany z jego silnych właściwości przeciwzapalnych i przeciwobrzękowych. Regularne spożywanie imbiru może pomóc złagodzić zapalenie w płucach i ułatwić oddychanie. I oto 5 żywność spożywczych, które mogą pomóc poprawić zdrowie Twoich niezdrowych płuc. Pamiętaj, aby włączyć te żywność spożywcze do codziennej diety i dbać o ten ważny organ. Oddychaj głęboko, żyj zdrowo!